Dzień dobry, witam Państwa w programie Smacznego Wielkopolsko. Dzisiaj pokażemy następne przepisy, do wykonania których możemy użyć produktów, które dostaniemy w sklepach oznaczonych znakiem produkt z WGRO SA. Zakupy mamy już gotowe, możemy przystąpić do wykonania naszej sałatki z kalafiora. Sałatkę wykonamy z kalafiora, płatków migdała, rodzynek, natki pietruszki. Do tego wykonamy sos z pieprzu cayenne, odrobiny cynamonu, soku cytrynowego, cukru pudru, octu balsamicznego i oliwy. Z kalafiora wycinamy różyczki. Oddzielone różyczki wrzucamy do gotującej się lekko osolonej wody. Gotujemy bardzo krótko, przez 5 minut. Kalafior się gotuje. Przygotujemy rodzynki. Zalejemy je wrzątkiem, tak żeby napęczniały. Później po napęcznieniu pokroimy je w kosteczkę. Rodzynki nam pęcznieją. Możemy wyciągnąć nasz kalafior, który już doszedł. Kalafior jest już odsączony. Przystępujemy do wykonania sosu, który jest głównym tak naprawdę składnikiem tego dania. Do soku cytrynowego dosypujemy pół łyżki cynamonu, szczyptę pieprzu cayenne, łyżeczkę cukru pudru, 5 łyżek oliwy z oliwek, na końcu dodajemy 2 łyżeczki dobrej jakości octu balsamicznego.
Słoiczek ze składnikami zakręcamy i energicznie potrząsamy w celu wymieszania składników. Można powiedzieć, że nasz sos jest już gotowy. Odsączamy nasze rodzynki. Kroimy je drobno. Po pokrojeniu posypujemy nimi kalafiora. Po wsypaniu rodzynek naszą sałatkę polewamy sosem. Po polaniu sosem posypujemy startą skórką cytryny, odrobiną natki pietruszki i krojonymi płatkami migdałów. Nasza sałatka jest gotowa. Smacznego!